Burn new Lamborghini, a cop car. Powiem Ci teraz wszystko, co trzeba wiedzieć na temat ballad i romansów i pomogę Ci zrozumieć ten utwór, który sprawił, że nasz naród stał się, no właśnie, romantyczny. Zrobię to tak, że treść utworu będzie dla Ciebie jasna, a znaczenie i cechy ballady romantyczność to będzie od teraz coś, co samemu będziesz tłumaczyć rodzicom przy śniadaniu tak często, aż Cię będą błagać, żebyś zamknął albo zamknęła mordę. Da się mi 24 subskrybery, albo i więcej. Zmiecie? Rozumiecie? Romantyczność powstała w głębokim XIX wieku i została opublikowana w 1822 roku w ramach cyklu Ballady i Romanse, który, no właśnie, symbolicznie oznacza narodziny nowej epoki. Oto nowe pokolenie twórców na czele z Adamem Mickiewiczem zrywają z poprzednimi klasykami i będą teraz po swojemu tłumaczyć wszystkim, czego licealista powinien się uczyć do matury. Mickiewicz traktował cykl Ballad i Romansów jako swój osobisty manifest. W sensie zdawał sobie sprawę, że ta publikacja jest gruba i z tego powodu opatrzył ją cytatem z Hamleta. Jest to cytat o treści następującej: Zdaje mi się, że widzę, gdzie przed oczyma duszy mojej. Genialne, prawda? Zaraz ci pokażę, że faktycznie to jest w sumie genialne i że ten cytat wystarczyłby w sensie, że dosłownie nie trzeba było pisać tej całej romantyczności, bo sprowadza się ona na poziomie znaczenia do dosłownie tego, co wynika z tych dwóch linijek tekstu, ale nie wyprzedzajmy faktów. Teraz umówię dla ciebie akcję ballady, która jest krótka i prosta do zapamiętania, jak twoja lista udanych związków albo sukcesów naukowych. Jesteśmy na rynku małego miasteczka, takiej miasto wsi, która już na dzień dobry ustawia akcję jako dotyczącą głównie prostego ludu, a nie elity inteligenckiej z Warszawy czy innego Berlina. Poznajemy młodą dziewczynę Karusię, która jest główną bohaterką balady i która rozpacza po śmierci ukochanego Jasia, za którym tęskni i którego teraz widzi. W sensie twierdzi, że z nim rozmawia, że go słyszy i że go widzi, mimo że no właśnie jest on już martwy. Karusię twierdzi, że jest w stanie nawiązać kontakt z duchem albo z duszą zmarłego ukochanego, mówi do niego, prosi, żeby z nią został. No, przeżywa jakąś taką formę widzenia i patrzy na nią lud, bo jak na spotkanie z ukochaną duszą zmarłego Jasia, środek rynku okazał się nie być najbardziej poufnym miejscem do tego, no i ludzie obserwujący to zdarzenie są z jednej strony przestraszeni, nieco zmieszani, ale też współczują Karusi i są taką nieodłączną częścią tego zjawiska. Widzą, co przeżywa, widzą, że to było bardzo silne doświadczenie i w pewien sposób to szanują. Trochę tak jak ty, kiedy raz w roku oglądasz lekką atletykę i widzisz, że ktoś cieszy się z medalu za rzut oszczepem. Nie masz pojęcia o co w tym chodzi, czy to jest trudne, jak to się rzuca, na czym polega to wezwanie, jak to się w ogóle trenuje, co się robi, żeby rzucać dzidom w dal i pojechać na olimpiadę, ale potrafisz docenić emocje osoby, która płacze, bo zajęła miejsce i poświęciła swoje życie rzucaniu właśnie tą dzidom w dal. I tak samo ludzi. Ludzie na rynku szanują Karusie i doceniają to, co doświadcza. W kolejnej scenie pojawi się uczony, mędrzec, który patrzy na nią, w sensie na tą Karusię, nie na dzidę z tego mojego porównania, i reaguje inaczej niż lud. Mówi, że Karusia jest najprawdopodobniej chora i próbuje wytłumaczyć całe to zajście, tworząc naukowe teorie, według których, no prawdopodobnie ma ona teraz jakąś formę halucynacji. Całą balladę rozstrzyga narrator, który najpierw bierze perspektywę Karusi, perspektywę ludu i perspektywę... Mędrca i określa się jako jakby taki sędzia tego zamieszania i mówi, że no właśnie trzeba mieć serce i trzeba patrzeć w serce. I zastanawiając się o co tutaj chodzi, patrzy na te trzy perspektywy i stwierdza, Karusia ma rację. Słynne słowa z tej ballady to jest, że serce i wiara silniej mówią do narratora niż mędrca szkiełko i oko. I to jest podsumowanie tego zajścia manifest Miskiewicza. I też, co ważne, to jest dosłownie parafraza tych słów Hamleta. W sensie to jest dosłownie to samo, to jest kopia znaczenia, no właśnie tego z utworu Szekspira, co sprawia, że utwór Mickiewicza jest naraz bardzo ważny, ale też całkowicie niepotrzebny i w sumie jest to dość honorowe, że autor sam się do tego przyznaje. Z perspektywy podstawy programowej ważne jest przedstawienie, czy zrozumienie tych trzech istniejących perspektyw i po prostu nazwanie ich przez ucznia liceum, czy uczennicę liceum, czy tam szkoły średniej generalnie. I no właśnie dlatego zróbmy to jeszcze raz. Mamy Karusię, która reprezentuje taką stronę uczuciową. Karusia żywa bardzo mocną stratę, przez co zanurza się w świecie widzeń i wierzeń. Mamy perspektywę ludu, to jest taka wspólnota oparta na mądrości, ale mądrości ludowej, oparta na tradycji i gotowości do tego, żeby dopuścić, że istnieją zjawiska nadprzyrodzone. I mamy trzecią perspektywę, która będzie tutaj hejtowana, perspektywę uczonego mędrca, to jest taka próba zderzenia tego świata baśni z racjonalizmem. Mędrzec próbuje wytłumaczyć zachowanie dziewczyny chorobą, jakąś Sugestią, ale nikogo nie przekona: ani ludu, ani narratora, ani ciebie, w sensie czytelnika, albo w tym przypadku widza, albo widzkę. To rozstrzygnięcie na korzyść perspektywy Karusi z uwzględnieniem głosu ludu jako perspektywy mającej znaczenie to jest właśnie zapowiedź epoki, która będzie o uczuciach, o tym co nieuchwytne, o tym co nieracjonalne i dodatkowo będzie pisana dla ludu i będzie oparta o prawdy ludowe. Dodatkowo ta ballada połączy kilka motywów typowych dla romantyzmu jako epoki, które omawiam szerzej no właśnie w filmie o romantyzmie jako epoce. Jednym z nich jest miłość ponad śmierć, bo duch Jasienka przychodzi do Karusi, by utwierdzić ją w uczuciu, a rozstanie pary, jak się okazuje, jest tylko chwilowe, i dosłownie, no, uczucie, które ich łączy, jest silniejsze niż takie prawa rządzące światem, jak, no, prawo, w sensie, dziwnie to brzmi, że prawo do umierania, tak? Ale chodzi o to, że po prostu miłość jest silniejsza niż śmierć. No i, jakby, tak to zostawmy. Kitchin. Innym motywem jest też szaleństwo, pozorne szaleństwo. W sensie obłąkanie w rzeczywistości jest stanem wyższego poznania, co romantycy traktowali jako kontakt z innym wymiarem. Będzie to przeżywał Kordian, będzie to przeżywał wielokrotnie. Konrad widzenie będzie miał też Ksiądz Piotr, czyli to jest typowe zajście w przypadku bohatera romantycznego, że wchodzi na wyższy level i ma teraz kontakt z czymś trudnym do wytłumaczenia. Pojawia się też ludowość, jest tak zwana wieść gminna, w sensie po prostu lud, prosty lud. Są modlitwy Mieszkańców, które no właśnie potwierdzają, że duchy istnieją, i zjawiska nadprzyrodzone, które będą odzwierciedleniem prawdy życiowej. No bo to się wydaje na koniec tej ballady do bólu logiczne, że skoro Karusia bardzo kochała Jasieńka, no to ten do niej przyszedł. Na koniec tego bardzo intensywnego omówienia warto też przypomnieć tak bardzo przydatne w życiu codziennym pojęcie jak synkretyzm gatunkowy, czyli połączenie no właśnie różnych gatunków literackich. W balladzie, jeśli zaryzykujesz wszystko i zdecydujesz się ją samemu przeczytać, to zobaczysz, że jest rytm, jak z utworów poetyckich, chociaż nieregularny i są też dialogi i opisy świata przedstawionego, no i narrator, który jest tutaj bardzo ważny, bo dosłownie to on będzie rozsądzał i te wszystkie rzeczy czynią ten utwór na raz pieśnią, ale też opowieścią i też jakby formą takiego opowiadania epickiego. Są pytania retoryczne, a bohaterowie utworu, jak i sam narrator, stosują jeszcze dodatkowo wykrzyknienia, czyniąc akcję bardzo chaotyczną, ale też podobno, jak twierdzą opracowania, na które trafiłem, przy tym bardziej naturalną i taką po prostu prawdziwą. Prawdziwą jak fakt, że na tym kanale znajdziesz omówienie dosłownie wszystkiego, co jest ci potrzebne do tego, żeby z sukcesem napisać sprawdzian, zdać maturę, zaimponować chłopakowi, Albo dziewczynie, nauczycielce, rodzicom, albo no po prostu normalnie ludziom, którzy cię w ogóle nie znają. I ty nagle do nich podchodzisz i im tłumaczysz, na czym polega balada romantyczność i czego jest manifestem. Dzięki wielkie, że oglądasz moje rzeczy, rozważ polubienie tego materiału i rozważ spędzenie na tym kanale jeszcze 15 godzin tylko dzisiaj. Da się mi 24 subskrybery, albo i więcej. Rozumiecie? Rozumiecie?